Zaczynamy. Okej, no to jesteśmy w strefie medialnej Freshmagu, a ze mną jest Kasia i Jacek Sienkiewicz. Cześć. Jak wrażenia po wczorajszym <laughs> koncercie?
E, super, no <laughs> bardzo fajnie. Nie no, naprawdę to, to było niesamowite przeżycie. E, wypełniła się sala tak, że część ludzi w ogóle nie mogła wejść do środka, czego się w ogóle nie spodziewaliśmy. No i piękna sala w ogóle, bo graliśmy właśnie w, w, na, na, na sali zamkowej.
W zasadzie najładniejsza sala, na jakiej zdarzyło nam się grać, moim zdaniem. Świetna, śliczna i, i też taka technicznie wyposażona, profesjonalna, wspaniała.
Tak, tak, no. I zresztą to jest koniec naszej trasy wiosennej, więc uważam, że to było rewelacyjne podsumowanie tych dwóch miesięcy grania.
Miło nam to słyszeć. Chciałam zapytać um, o coś, co już pewnie nieraz was pytano i nieraz udzieliliście odpowiedzi na to, ale chciałabym, żeby też... <laughs> Tak, dawajcie, może zgadniecie.
Jak się pracuje jako rodzeństwo?
To prawie może być później, ale chciałam zapytać o nazwę zespołu, bo ma ona związek podobno z jabolem i utworem, do którego tańczyliście za dzieciaka.
Dokładnie tak. E, to znaczy można interpretować tę naszą nazwę na dwa sposoby, jednak jest bardziej punkowa, druga taka bardziej może poetycka. E, faktycznie my z Kasią, jak mieliśmy po trzy cztery lata, to rodzice nam puszczali taki utwór zespołu Trash Buddha, który nazywa się Kwiat Jabłoni, stąd bezpośrednia inspiracja nazwą z-, utworu Kwiat Jabłoni i nazywamy się Kwiat Jabłoni. No i to jest utwór, który opowiada właśnie o tanim winie, o kwiecie jabłoni. Jest to faktycznie utwór.
Jest to faktycznie wino, które już nie istnieje, ale było sprzedawane w P R L-u.
Tak, i, i uznali, w ogóle ostatnio też nawet gramy ten utwór czasami na, na koncertach, ludzie się wtedy bardzo dziwią, ale, ale to jest taki smaczek właśnie zazwyczaj na, na bis.
I że niedawno, niedawno, no, no to już kilka miesięcy temu w sumie dowiedzieliśmy się, że nie tylko ta piosenka Kwiat Jabłoni opowiada o winie Kwiat Jabłoni, ale że też więcej takich piosenek powstało, że na przykład zespół Zielone Żabki wykonuje piosenkę o kwiecie jabłoni, gdzie porównuje to wino do kobiety, więc to piękne.
A druga interpretacja jest taka, i ona też jest jakoś tam prawdziwa, yy, że my z Kasią się wychowaliśmy w domu, który leży na starym sadzie jabłoniowym, więc coroczne zbieranie jabłek i, i w ogóle ten, ten widok kwiatów jabłoni jest nam bardzo bliski.
Tak, dwie interpretacje. Mi ta pierwsza bardziej się podoba, <laughs> ale są dwie. Wcześniej graliście, bo nie jest to wasz pierwszy projekt, kiedy gracie razem. Wcześniej również graliście przy innych projektach, między innymi przy Hollow Quartet. Skąd pomysł, aby grać w duecie?
To Kasi pomysł.
Tak.
Więc oddajemy głos Kasi.
Pomysł przyszedł mi w momencie, kiedy usłyszałam pianistę Brada Mehldau w duecie z mandolinistą amerykańskim, Jacka ulubionym i moim też ulubionym mandolinistą, prawda? Jednym z ulubionych, Chrisem Thile. Mm, oni nagrali płytę w dwa tysiące siedemnastym w duecie i po prostu zachwycona brzmieniem tych instrumentów wyłącznie, bez żadnego dodatku, bo wiedzieliśmy już wcześniej, jak brzmią te instrumenty w zespole, ale zrozumiałam, że na tyle jest duży potencjał w tych instrumentach i w ich połączeniu, że, że da się po prostu mieć zespół tylko na tym jadący. No, dodaliśmy, wiadomo, wokale i, i mama nas namówiła, żeby dodać elektronikę, jakieś brzmienia generowane komputerowo i, no i tak to wyszło.
Czy bierzecie jeszcze pod uwagę, aby wrócić do i grać razem z Hollow Quartet jeszcze jakiś projekt, czy już raczej to zamknięta, zamknięta karta?
No właśnie, jakiś czas temu o tym rozmawialiśmy z Kasią, ale to w ogóle jest takie, no tak sobie gdybamy na, na przyszłość, że tak jak na przykład Dawid Podsiadło zrobił trasę z Curly Heads, taki przykład, nie wiem, jakoś mi przyszedł do głowy, no to czemu by nie zagrać paru koncertów właśnie z, z Hollow Quartet za jakiś czas. To jest tylko taki luźny pomysł, ale może, może się uda zebrać znowu skład, zobaczymy.
Zresztą ostatni utwór na waszej płycie jest to właśnie utwór Hollow Quartet. Zaczęliśmy mówić o instrumentach, o mandolinie. To pewnie to pytanie głównie do Jacka. Skąd pomysł, aby właśnie zająć się mandoliną? Bo nie jest to instrument popularny w Polsce.
Nie, absolutnie. W ogóle dużo, dużo ludzi myli mój instrument z ukulele, więc to nie jest ukulele, to jest mandolina. I, i tak, i no właściwie są dwie osoby odpowiedzialne za, za to, że, że gram na tym śmiesznym instrumencie. Pierwsza osoba to jest nasz wujek, który przez dwadzieścia lat chyba grał w zespole T-Band. To był zespół countryowy, który, który pojawiał się regularnie na festiwalu country w Mrągowie. I on przez jakiś czas miał fascynację tym instrumentem i to akurat się zbiegło z tym, że, że ja zacząłem powoli na nim grać. I drugą osobą, która mnie nauczyła trochę podstaw gry na tym instrumencie, jest mój ojciec chrzestny, który jest gitarzystą sesyjnym, gra na różnych dziwnych instrumentach szarpanych. No i tak, no i zacząłem grać na, na, na takiej chińskiej mandolinie ze sklejki, jak miałem jakieś, nie wiem, osiem dziewięć lat. I później z przerwami jakoś tak równolegle ze szkołą muzyczną, na której grałem na fortepianie, cały czas jakoś tam próbowałem się uczyć grać na, na mandolinie.
Mi ten instrument trochę kojarzy się z amerykańskim folkiem, amerykańskim country, tam jest popularny. Skąd u was zamiłowanie właśnie do tej muzyki? Bo też wasza muzyka mi przypomina właśnie tamtejszy folk.
Mhm.
Hmm. Hmm. Po prostu bardzo dużo nam puszczał takiej muzyki wujek, muzyki bluegrass, muzyki country, cajun, wszelkiej, wszelkiego folku amerykańskiego dużo słuchaliśmy. Też gypsy swingu, takiej do tej pory bardzo dużo, no to jest muzyka gitarowa przede wszystkim.
Do tej pory właściwie. Zresztą my w ogóle y, trochę cały czas jesteśmy w zespole, który gra y, muzykę gypsy swingową. Ostatni koncert był jakoś chyba, znaczy z naszym udziałem był jakoś chyba w listopadzie albo w grudniu, ale czasami się pojawiamy tam.
W grudniu. Tak. Jest to zespół taki rodzinno-przyjacielski, Hot Plasma Orchestra. I gramy tam na eventach po prostu, na, na eventach, takich bankietach i to jest dla nas bardzo, bardzo przyjemne, bo tam też jest nasz wujek w tym zespole i gramy różne standardy jazzowe, takie na gypsy swingowo. Ale sk- że skąd ta inspiracja? Nie wiem, no właśnie myślę, że to przez to, że, że wujek nam od, od dziecka puszczał i, i też my od, od dawna byliśmy jakoś tam związani, wyjeżdżając na wakacje z festiwalem country, mieliśmy okazję tam bywać jako dzieci i nam się to po prostu też dobrze kojarzy. A muzyka country jest w Polsce i, no i bluegrass tak albo źle kojarzona, po prostu bardzo, bardzo słabo ją znamy, albo w ogóle jeżeli ją znamy, to właśnie z, z takich wykonań muzyki bardziej rockowo-country'owej czy popowo-country'owej, która źle nam się kojarzy i stereotypowo raczej, no, w Polsce to, to budzi raczej, wywołuje uśmiech na twarzy, jak się mówi o graniu muzyki, ironiczny uśmiech, a muzyka country i bluegrass jest bardzo, potrafi być bardzo piękną, wirtuozowską muzyką, z, dużo, z, z takim dużym elementem muzyki improwizowanej. Świetni instrumentaliści ją często grają i jeżeli wgłębimy się w tę muzykę i posłuchamy dobrych przykładów, no to jest bardzo piękne.
Mam nadzieję, że będzie okazja jeszcze was usłyszeć właśnie razem z rodziną. A chciałam zapytać też o wasz teledysk, bo wasza popularność, można mieć wrażenie, że przyszła bardzo szybko, dlatego że z chwili na chwilę wasz teledysk zdobył milion wyświetleń. Byliście zaskoczeni?
Tak, my byliśmy bardzo szybko zaskoczeni. Na nasze pierwsze zaskoczenie było mniej więcej w okolicy dwudziestu tysięcy wyświetleń. E, Kasia, tak, tak. Kasia powiedziała, że szybko musimy coś, nie wiem, jakieś spotkanie, coś, <laughs> coś z tym zrobić. Poczekaliśmy dwa tygodnie, zrobiło się już sto tysięcy i tak jakoś, jakoś to jak taka kula śnieżna po prostu zaczęło się rozpędzać. Obecnie nie wiem, chyba tam jest około sześciu milionów, czy nawet, tak, no coś, już nie wiem nawet, ale przez jakiś czas to śledziliśmy bardzo, bardzo intensywnie i, i byliśmy cały czas w szoku. Ale to nie było od początku w ten sposób. Wydaje mi się, że pierwszy, pierwszy miesiąc to się utrzymywało na takiej jakiejś, nie wiem, może w granicy kilku tysięcy wyświetleń, tak na zasadzie, że głównie może to było ciągnięte przez naszych znajomych i znajomych znajomych, a potem to nagle zaczęło iść w sposób niekontrolowany i, i to nas zmobilizowało do tego, żeby nagrać płytę, którą właśnie niedawno wydaliśmy.
Może pytanie o granie rodza, jako rodzeństwo nie będę zadawać, o którym wcześniej mówiliście, ale za to zapytam też, nawiązując do tego, że jesteście rodzeństwem, o... <laughs> Tak, zapytam o wasze wspólne fascynacje muzyczne i o dorastanie y, wspólne, bo jak to wyglądało? Czy razem y, zarażaliście się muzyką, czy słuchaliście tego samo, o wychowanie muzyczne, może tak ogólnie powiem?
No, na pewno się zarażaliśmy. Ja, ja w, w, od Ka- <laughs> nie, nie tylko muzyką, <laughs> ale, ale muzyką na pewno. Kasia na przykład pokazała mi w Sarę Kay, która jest bardzo ważnym dla nas wykonawcą. Nie wiem właściwie, co ja Kasi pokazałem, ale ja od Kasi na pewno bardzo dużo, dużo muzyki wyciągnąłem.
Wielu mandolinistów mi pokazałeś. Wielu mandolinistów, wielu mandolinistów.
O, proszę bardzo. Więc na pewno się <laughs> wzajemnie jakoś tam inspirowaliśmy. Oboje chodziliśmy do szkoły muzycznej do pierwszego stopnia. Potem jakoś tam się rozjechały dro- drogi ze szkołami muzycznymi.
Wiem. Jacek, jako że jest półtora roku młodszy, ee, chociaż to nie dlatego, w sensie Jacek, <laughs> przez to, że jest chłopakiem e, i obracał się wśród chłopaków, którzy w, w gimnazjum nosili długie włosy i czarne bluzy i tak dalej. Zapoznał mnie i ja byłam tak samo na równi fanką z Jackiem e, zespołami takimi jak Led Zeppelin, oczywiście A C, nie, A C D C to od przedszkola słuchaliśmy, ale, ale Led Zeppelinów, jakichś tam zespołów glam rockowych bardzo dużo poznałam. mister Big, tak, dokładnie. I to mieliśmy fazę na to niesłychaną.
No, więc przechodziliśmy przez bardzo różne etapy. Mieliśmy też etap Franka Zappy jakoś w przedszkolu, ze względu na naszych rodziców, którzy, którzy go puszczali. Ja teraz studiuję kompozycję na Akademii Muzycznej, więc bardzo dużo słucham muzyki współczesnej.
Kochamy zespół Dave Matthews Band.
Tak, więc przeszliśmy przez bardzo wiele muzycznie.
Mogliśmy też wczoraj dowiedzieć się, że również inspirowały was wesołe żabki, krasnoludki. <laughs>
Tak, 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 to były początki.
Wyciągnęliśmy jakiś czas temu, udało nam się znaleźć stare V H S-y z nagrań takich rodzinnych, no i jednym z elementów, znaczy jednym, jednym z fragmentów jest ten, w którym śpiewamy My jesteśmy krasnoludki z Kasią, to trwa mniej więcej minutę, więc uznaliśmy, że to się świetnie nada na rozpoczęcie koncertu i właśnie niektóre koncerty rozpoczynamy tym nagraniem, tak jak wczoraj to było.
Tak, potwierdzam, to jest bardzo <laughs> pozytywne rozpoczęcie koncertu. Wspominałeś o Akademii Muzycznej. Czym się zajmujecie poza muzyką, poza kwiatem jabłoni?
Niczym. Prawie niczym. Nie, dobra, to nieprawda. Ja prowadzę audycję w Radiu Politechniki Warszawskiej. Kończę studiować, znaczy została mi do napisania praca magisterska z muzykologii. I w zasadzie to jest to, czym ja się zajmuję. No tak, no mam jeszcze, mam jeszcze zespół, z którym teraz wznawiam działalność, zaraz muzyki właśnie bluegrass i na pewno latem coś tam będziemy grać.
A ja jestem wiecznym studentem, bo kończę studia z filozofii magisterskie, do tego też robię licencjat z kompozycji. To wszystko się zbiegło w tym roku, więc jeżeli w ogóle uda mi się zdać, to będzie jakiś cud. Ale myślę, że jest, jest szansa, że, że, że to się uda. Poza tym my z Kasią, nie, nie wiem, czy to się uda w tym sezonie, ale, ale jak do tej pory od matury rok w rok jeździmy jako wychowawcy i opiekujemy się dziećmi na, na, na obozach letnich i, i zimowych i to jest bardzo ważny element naszego życia.
To już domyślam się, jakie zajęcia będziecie prowadzić z dzieciakami, pewnie muzyczne.
Można się domyślić.
Tak, dzięki wielkie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.